Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Plany były inne. Stolica Dolnego Śląska zamierzała być organizatorem trzech biegów. Sezon miał otworzyć dystans dziesięć kilometrów, później miały się odbyć półmaraton i maraton. Z pierwszego biegu jednak się wycofano.
Zgłosiła się organizacja społeczna, która chce przeprowadzić bieg na dziesięć kilometrów. Start, meta i impreza odbędzie się wokół Stadionu Miejskiego na Maślicach i dlatego nie będziemy organizowali tej dziesiątki w tym roku. Uznaliśmy, że lepiej aktywizować jest środowisko wrocławskie, które organizuje biegi, a my skoncentrujemy się na półmaratonie i maratonie.
Prace związane z półmaratonem i maratonem już trwają, choć od obu imprez dzieli nas odpowiednio pół roku i dziewięć miesięcy. Przygotowania są zaawansowane.
Robimy wszystko jednocześnie, bo przygotowaliśmy już przetargi. Chcemy ogłosić przetargi na organizację maratonu do końca tego roku. Już mamy wstępne deklaracje wszystkich służb miejskich, jeżeli chodzi o trasę półmaratonu i maratonu, czyli mamy wstępne decyzje. Praktycznie przygotowujemy preliminarz kosztów i dochodów tych dwóch imprez, czyli w miesiącu styczniu powinniśmy rozstrzygnąć wszystkie przetargi, mieć przygotowane wszystkie materiały, regulaminy, programy. To wszystko powinno być na początku stycznia przygotowane.
M C S jako organizator obu biegów liczy na ogromną frekwencję zarówno podczas maratonu, jak i biegu na dystansie o połowę krótszym.
Robimy wszystko, żeby w półmaratonie i w maratonie wystartowało po siedem tysięcy osób. Dlatego już rozpoczynamy w miesiącu grudniu akcję promującą nasze te biegi. Strony internetowe ruszą na początku stycznia, czyli już będziemy, rozpoczniemy nabór do tych dwóch imprez. Mamy przygotowany pakiet różnych działań promuj-, promujących nasz maraton i mam nadzieję, że po te siedem tysięcy wystartuje w naszym biegu. Zresztą zrobimy wszystko, żeby to była właśnie ta cyfra.
Młodzieżowe Centrum Sportu próbuje rozbiegać cały Wrocław. Jednym ze sposobów na to ma być Akademia Maratonu.
Tu będą wykłady prowadzone przez najwybitniejszych fachowców wrocławskich w zakresie biegania, czyli kardiologia, ortopedia, odżywianie, trening, czyli Powołujemy Radę Naukową w tej Akademii. Pan profesor Chmura będzie przewodniczącym tej Rady Naukowej. Jest to wybitny naukowiec, jednocześnie maratończyk. W związku z tym zapraszamy do udziału jeszcze innych znanych profesorów, ale dopiero jak powołamy tą radę, no to wtedy zdradzę szczegóły.
Dwa najważniejsze biegi Wrocławia są planowane na czerwiec i wrzesień.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.